Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Mija miesiąc, odkąd nie mam samochodu, cały czas naprawiany po kolizji, a w międzyczasie dostałem samochód tak zwany zastępczy. I tak pomyślałem, że zrobimy o tym lekcję, bo ukryty w tym jest, w tym zwrocie samochód zastępczy jest ukryty ciekawy zwrot. Courtesy. Courtesy, słuchajcie, to jest uprzejmość. Jest taki zwrot by courtesy of. I my to tłumaczymy dzięki uprzejmości albo za pozwoleniem. Na przykład czasami jedna telewizja emituje obraz innej telewizji, który dostała właśnie dzięki uprzejmości. Wydaje mi się, że u nas w rogu mógłby być taki napis, że zdjęcia dzięki uprzejmości, na przykład, nie wiem, telewizji Polsat, coś takiego. No i właśnie w naszym zwrocie samochód zastępczy ukrywa się to słowo courtesy. I to tak dosłownie znaczy uprzejmość. Czyli samochód zastępczy nazywamy a courtesy car, czyli coś takiego jakby samochód uprzejmości. A chodzi po prostu o to, że za tym zwrotem kryje się to, że nie musimy za coś płacić. I teraz jak powiedzieć, że dostałem samochód zastępczy? No możecie użyć czasownika get, czyli I got, ale dużo ładniej będzie to wyrażone w stronie biernej. I've been given, jakby został mi dany. I've been given a courtesy car. Czyli na przykład my car got hit last week, tak? Mój samochód został uderzony w zeszłym tygodniu. Albo was in a crash, był w wypadku, miał wypadek. Luckily, na szczęście, I've been given a courtesy car. I to jest ten zwrot. Jesteśmy w słowniku Longman. By, i by można pominąć. By courtesy of somebody. Dzięki uprzejmości, tak? By someone's permission or kindness. Mamy czyjeś pozwolenie lub w wyniku jego uprzejmości. Rather than, raczej niż by paying them. Czyli nie musimy im płacić.
Photograph supplied courtesy of Blenheim Palace.
Tak? Photographs supplied, czyli zdjęcia dostarczone na nety tate dzięki uprzejmości tego pałacu.
Photograph supplied courtesy of Blenheim Palace.
No a tym razem jesteśmy w słowniku Oxford i też mamy ten zwrot by courtesy of somebody albo something. No i mamy znowu official permission, mamy czyjąś zgodę. The pictures have been reproduced by courtesy of the British Museum. Tak? Zdjęcia zostały i tu mamy reprodukcję dzięki uprzejmości, za pozwoleniem tego muzeum.
No tu mamy jakiś tam filmik na YouTubie, no i w opisie jest napisane Video courtesy of CNN, tak? Czyli, że w tym filmiku wykorzystano filmik dzięki uprzejmości CNN, czyli telewizja CNN wyraziła zgodę na wykorzystanie jakiegoś tam materiału. No a tu jeszcze jakiś artykuł na temat samochodu zastępczego. Getting a courtesy car. Everything you need to know. Tak? Otrzymanie samochodu zastępczego. Wszystko, co musisz wiedzieć. Uwaga, my mówimy wszystko, co. W języku angielskim to tak nie działa. Chyba robiliśmy na ten temat lekcję. Spróbuję znaleźć i podlinkować. No i na przykład tu jest taki podtytuł How do I qualify for a courtesy car? Czyli tak, czy ja się kwalifikuję, jak to zrobić? Albo na przykład Will I get a courtesy car if my car is repaired in my local garage? Tak? Czy dostanę samochód zastępczy, jeśli mój samochód jest naprawiany w jakimś moim lokalnym osiedlowym zakładzie mechanicznym? Przypominam, że garage to nie tylko garaż, ale też zakład mechaniczny. No i przypominam, że to słowo ma co najmniej 3, jak nie 4 wymowy. Robiliśmy na ten temat filmik. Podlinkuję Wam z tyłu i w opisie. Dzięki, trzymajcie się.